Kolejny hol rybki, już ręce bolą od holów, ale coś pięknego.
Andrzej uśmiech.
I karpik uśmiech.
Buźka. Pięknie.
Tylko żeby wzięła ta, ta dziesiąta ryba, no.
Ryba kończ.
Kończ, kończ, weź. Subskrybujcie, postawcie łapkę. Cześć.
Jedziemy.
Cześć, witajcie. Z tej strony Andrzej Hinca z Browningu Team Gdynia. E, witam Was serdecznie na kanale Browning Fishing Polska. E, jestem dzisiaj na łowisku Żwirki Niedamowo. Pokażę Wam dzisiaj e, obalę mity, że na klasyka można też łowić skutecznie karpie. E, będę dzisiaj starał się odławiać karpie na klasyka. E, no i będę chciał pokazać, że da się. E, obrałem sobie po drugiej stronie e, trzcinki i tam chcę e, wstępnie łowić e, na dystansie daleko.
O, gdzieś w tamtym okolicach. Po zaznaczeniu dystansu e, teraz wezmę sobie drugą wędkę. No i dru- na drugiej wędce odmierzę ten sam dystans. pięćdziesiąt dwa metry. Karpie potrafią też brać bardzo delikatnie, dlatego łowię na plecionce. Plus przypon strzałowy i tradycyjna skrętka. Druga wędka jest troszeczkę dłuższa, bo to jest wędka trzy dziewięćdziesiąt pięć. No i jest też mocniejsza. Gdyby karpie te, które będą brały, mieć większą siłę i mógłbym bardziej panować nad tym holem. To jest też wędka Browninga Silver Light, tylko tak jak wspomniałem, mocniejsza, ta trzy dziewięćdziesiąt pięć do ciężar wyrzutu do osiemdziesięciu gram. Wędkę sobie wygruntowałem i zmierzyłem odległość. To tak teraz drugą wędkę nie muszę ponownie gruntować, wiem jaka odległość i tylko po prostu odmierzę na kijkach dystansowych. Bo z tym stresem to ci powiem, jest tragedia u mnie.
Spokojnie, to się wszystko wytnie.
Tylko nie wszystko, tak żeby coś zostało. <laughs> A ta y, krótsza i y, będę łowił spod samych y, nóg. Z, z tej strony brzegu. Blisko, y, spod nóg tak zwanych, no to będzie wędeczka Browninga Sfera y, trzy trzydzieści. Tam gdzie będzie ryba, bo nie ukrywając, łowiąc i wyławiając kilka karpi, karpie się płoszą i po odłowieniu iluś sztuk, jednej, dwóch, będę zmieniał dystans na drugą linię po to, żeby tam się troszeczkę uspokoiło i móc odławiać dalej. Ta linia będzie tutaj tuż koło samych trzcinek, jak najbliżej trzcinek. Nawet przerzucę sobie dalej, a wtedy podciągnę jak najbliżej się da tych trzcinek. Jest tutaj bardzo płytko, w granicach około półtorej metra, tuż za trzcinkami. Podczas wędkowania e, będę używał haczyków browlingowskich e, Ultra Strong. Są to haczyki e, mocne, dedykowane na łowienie silnych ryb, takich jak są karpie. To szukamy tej rybki. Gdzie ona jest?
O, jest. To jest na wodzie. Powinien wyjść. W trzciny idzie ino dym. Po trzcinach dosłownie. W trzcinę wszedł. Zapozuj. Zmieniłem linię na bardzo bliską yy, i się yy, pojawiły ob obcierki. No i to sygnalizowało, że yy, są rybki. No i długo nie trzeba było czekać, pojawiło się pierwsze branie. No, około półtorej kilograma ma. Używam sit Browninga. Jedno z większymi siatką, drugie z drobniejszymi. Jedna głównie służy do przesiewania zanęty, druga gliny. Drobne sito można wykorzystać do przesiania robaków. Jak wiadomo, robaki, jak się kupi, są wymieszane razem z, z trocinami, które można w łatwy i szybki sposób przesiać. No, raczej na trociny nikt nie chce łowić. Jak widać, robaczki są ładne, czyściusieńkie, nie ma żadnej e, trocinki. Zanęta jest jedna paczka, e, półtorej kilograma. Mała kukurydzka i do tego e, trzy białe. No i haczyk, nie ukrywam, też malutki. Jak na karpia. O, bardzo blisko. A teraz już jesteś. Jest i drugi karpik. Mhm. Troszeczkę większy. Wziął tradycyjnie na jedno ziarnko kukurydzy i jednego dzikuna. Najlepiej się spisuje bliska linia, tuż za trzcinkami.
Bardzo delikatne branie i jest piękna rybka. Niech się wyszaleje i będziemy zaraz ściągać ją do brzegu. Powolutku, nie śpieszmy się. Najpiękniejsze w tym łowieniu jest właśnie ten hol. Jak kołowrotek ładnie gra, wędka w pełni ugięta, a na haku oczywiście rybka. O, widać już, że rybka gotowa. I teraz o, biorą coraz większe. Mam już trzy karpie. Cały czas to samo. Długa linia nie, nie wypaliła, a, a z krótkiej linii yy, cały czas co, yy, odławiam karpiki. Dlatego każde yy, zrywy ryb ładnie yy, amortyzuje, kołowrotek yy, współpracuje z tym. No, bajeczka. Tylko łowić. Rybka jest w samych trzcinkach, ale poczekamy. Wyjdzie, no i wy, wyholujemy ją. Widać rybka w samych trzcinkach, ale tuż no, no, z krajem. Zaraz powinno wyjść. Udało się. Udało się na bardzo delikatny wędeczkę. Zestaw też nie jest przesadzony, bardzo e, finezyjny, można powiedzieć, jak na karpie.
No, już jest czwarta rybka. O, jest następny. Jak zaparkował, no, znowu w tych trzcinach. Każde branie wyholowana ryba, tak? A teraz nie. Jak one gdzie indziej nie chcą brać, to trzeba łowić tam, gdzie one są. Ten to zassał konkretnie. Piąta rybka. Ładne karpiki, zdrowe, waleczne. Ale, ale zobaczymy, co, co będzie, nie? Na razie ta tutaj najbardziej odpala. Od czasu do czasu yy, podnęcam procą yy, kukurydzą. Yy, robi to taki delikatny yy, plusk. Ryby na to reagują. I nęci. I często przy powyholowanej rybce trzeba donęcić, bo każda rybka troszeczkę w łowisku zrobi szaszor. Zwłaszcza, że to jest bardzo blisko łowiu. O, i jest branie. No i znowu w trzcinkach zaparkował. Jeżeli rybkę czuję cały czas, no to trzymam, ale jak już tego, no to lekko staram się popuścić, żeby ona wyszła z tego zaczepu. No tą rybkę możemy stracić. O, chyba trzeba się przejść do tych trzcinek. Chyba trzeba się wykąpać. Nie da rady. Ta zaparkowała się. To tego nie nagrywaj. Jest. Tylko żeby ją... No nie ma co. To jest szkoda czasu. A poza tym rybka by się męczyła z zestawem jakby. Pływała sobie. A to jest pytanie, czy rybka się przestraszyła? Reszta odpłynęła? Czy mimo wszystko będzie?
Donęcamy kukurydzą, procą, żeby rybka nie odskoczyła, żeby cały czas była, a jak się spłoszyła, to żeby przypłynęła z powrotem. Na zmianę trochę kukurydzy, trochę białego robaka. Po ostatniej rybce, no niestety musiałem wejść do wody, bo weszła zbyt głęboko w trzcinki. No i ryba się przepłoszyła. Staram ją się z powrotem znęcić, no ale na razie z mizernym skutkiem. Poczekamy chwileczkę, może rybka przyjdzie. Na, na liczniku mam sześć. Sześć karpi. Chyba trzeba trochę od, mimo wszystko odczekać tu. Pierwsza linia, no niestety na razie nie, nie bierze. Spróbuję wędkę zmienić na e, dalszy dystans, e, poszukać tam rybki. No, próbujemy. Gdzie? Może tam. No i tam na pewno rybka w żadne e, zielsko nie wpłynie. To spokojnie można ją sobie holować. Zmiana dystansu na dłuższą linię, szukanie ryby poskutkowało no, pięknym holem. Zobaczymy, jak, jaka duża ryba będzie, jaki karpik.
Jeszcze rybka nie jest gotowa. Musi jeszcze się, mimo wszystko, że przepłynęła cały zbiornik w poprzek, to jeszcze ma siły sporo, jak widać. Widzi się, nie? To. Nie, tam nie płynie. Ten jest sil-, silniejszy, większy. Chodź już teraz. O i taki karpik. Myślę, że o, nawet ze, ze cztery kilogramy będziesz miał. No trzy cztery kilogramy mniej więcej. Ta, tam pięćdziesiąt metrów. Dosłownie w samą zatoczkę. Tam. Tam były większe, to zobaczymy, czy to przypadek, czy po prostu tam są większe. Zobaczymy w tamtej zatoczce, czy jedna rybka, ta, którą wyciągnąłem przed chwileczką, to był przypadek, czy będzie ich tam więcej. Bo się okazało, że branie było zaraz po porzucie i to ładna rybka, duża. Mam taką radę dla młodych wędkarzy, że nie ma sensu y, uprzeć się na jednej linii, y, łowić i nęcić, i, a tej rybki tam nie ma. Trzeba szukać tej rybki y, raz blisko, y, da, y, bliską linię, bardzo daleką linię. Po prostu y, tej ryby y, nie ma, a żeby y, odławiać, to niestety tą rybkę trzeba szukać. O, zobacz, gdzie on w trzcinach aż wszedł. I, i to nie jest mały. Ale wyszedł, także tylko go będziemy holować. No, znowu idzie w te trzcinki. Chodź tu. Cały czas wzdłuż tego zielska. Wyszedł. A i holujemy go.
Udało się kolejną rybkę z dystansu. Widać, że rybka przemieszcza się i trzeba ją szukać. A to jest dowód tego. Piękny karpik, zdrowiusieńki, ładne kolory, żółty. Piękny. Teraz na kolejny dystans rzuciłem tuż przy samej trzcince, tam w tej zatoczce po lewej stronie. Łowię na dystansie. Pilnuję cały czas krótkiej linii, bo nie ukrywając, no, krótka linia też dawała rybki i też nie ma co jej odpuszczać. O! O kur... Nie zdążyłem klipsa ściągnąć. Tu przypon strzelił, niestety. Dobra. Przypon. Jedziemy dalej. Dobra. I głównie, no, pilnować wędki, tak? To głównie, no, a zawsze jest tak, choćbyś nie wiem co, nie ma brań, nie ma brań. Pójdziesz się wysikać, pójdziesz coś, będziesz robił i zawsze w tym momencie jest branie. No to on już zaczynał odjeżdżać z wędką. O, widać go. Kolejny hol rybki, już ręce bolą od holów, ale coś pięknego. Coś pięknego. Patrz, skubaniec, jaki do trzcinek idzie sobie. Chodź, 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 chodź tutaj. A, zabrakło centymetra. Za krótkie ręce. Pogoda jest piękna, gorąco, w granicach około trzydziestu stopni. Także ryby męczą od holów, a pogoda dwa razy. O, ten jest ładny, słuszny i około czterech kilo na pewno ma.
Jestem zadowolony z, z pięknych rybek. Coś pięknego. Piękne hole, piękne rybki. Ła. Chcę do wody. O. Jest dziewiąta rybka. Jak na razie obrana technika działa, czyli zanęta, robaki, kukurydza. No, tylko jedyny jest y, y, taki problem, że tą rybkę trzeba szukać. Łowiąc, szukając rybki, y, zmieniając dystanse, odległości, y, udało mi się zlokalizować rybki. Są to y, po drugiej stronie, w takiej zatoce. Y, Teraz obecnie tam ich jest najwięcej tych rybek i są brania. Tylko żeby wzięła ta, ta dziesiąta ryba, no.
Ryba kończ.
Kończ, kończ, weź. Pamiętajcie, e, szukajcie ryby na dystansach, na krótkich, średnich, pod drugim brzegiem, blisko brzegu. Ryba się przemieszcza. Wy również musicie e, szukać tych, tych rybek, tak? Tak jak widzieliście, że na początku łowiłem rybki z bliskiego dystansu, tuż za trzcinkami, później szukałem rybki po drugiej stronie, też dało parę sztuk, a oficjalnie najwięcej po lewej stronie w zatoce. Wyciągniemy siatkę, zobaczymy, ile e, udało mi się wyciągnąć tych karpi. E, jest ich dziewięć sztuk. Niestety nie udało się dziesiątej sztuki wyłowić. Jak widzicie, rybki udało się wyciągnąć. Klasyk jednak, na klasyka można wyciągnąć karpie. Jest też skuteczny. Oto jakie piękne karpiki. Wypuszczamy teraz piękne karpiki. O, jakie są do wody.
Płyń! Podsumowując dzisiejsze łowienie, e, pamiętajcie, że na klasyka da się łowić karpie. E, e, pamiętajcie subskrybować e, kanał Fishing Browning Polska. Subskrybujcie, postawcie łapkę. Cześć!
Jedziemy.
Jednak jest dziesiąta. Fajnie, że rybki cały czas biorą i na odejście mamy ich. Pewnie uda nam się wyciągnąć jeszcze jednego karpika. O, niestety poszedł z hakiem. Na razie, do zobaczenia, cześć. Zapraszam na kolejne filmy.